Wiecie co? Bo już niedługo święta, a my nie mamy żadnych dekoracji. Ja może zamówię jakieś prezenty. Idę zadzwonić. Halo? Tak, słucham. Jestem Krampet z poczty. Dobrze, to ja poproszę świąteczne rzeczy. A jakie? No, dużo, no wszystkie, no różne. Dobrze, to dostawa za parę minut. Tak szybko? Tak. Więc dobra. Niech pani poczeka. Pa. Czemu on powiedział pa, ale dobra, nie wiem. Więc dobra, musimy zaczekać, aż ten kurier już przyjdzie. O, to chyba tutaj. Muszę dzwonić. O, kurier już pewnie przyszedł. I idę otworzyć, właśnie muszę wziąć telefon do zapłacenia. Tak, i idę. Już? O, to już paczki, dziękuję. Tutaj proszę o pieniążki. Telefonem, dobrze. Dobra, biorę te rzeczy i idziemy. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, jestem. Mamy paczki. Za chwilę je rozpakujemy i będziemy dekorować dom, więc tak. Tu mamy choinki i ten. Tu mamy jeszcze dziadek do orzechów i to ten. Mamy jeszcze, tu mamy rzeczy. Mamy tutaj jeszcze rzeczy. Dobra, mamy jeszcze tutaj rzeczy. O, jeszcze mam papierki, to za chwilę je wyrzucę, ale to już tak. Bombeczki i kolejne rzeczy. I to już chyba wszystko. Dobra, mamy wszystkie rzeczy, możemy już dekorować. Dobra, to zacznijmy może od tych rzeczy, bo to jest najprościej. Tu mamy takiego dziadka do orzechów, go bym mogła postawić może nawet tutaj w kuchni. Dobra, mamy tutaj jeszcze takie świeczki. Ja właśnie chciałam tutaj to od początku tutaj postawić i tą świecę tutaj też. Zgaszę jeszcze na chwilkę. Dobra, mamy taki dzwoneczek, to pewnie damy do Amelki, bo ona lubi takie rzeczy. To weźmę już, żeby wjeżdżało do góry, to też do góry. Tą skarpetkę też do góry. O, to jest czapeczka dla naszego pieska. Pulpecik.
Chodź, przymierz czapeczkę. Idealnie. Możesz w niej być. Ale dobra. Rozpakowujemy dalej. Tu mamy bombki. Wszystkie bombki. O, dobra, tutaj możemy do dzieciaków dać tą choinkę też gdzieś. Albo do nas, do sypialni właśnie mogę dać tą choinkę. Muszę ją trochę tylko ustroić, tak trochę. Dobra, mamy mniej więcej jakieś tam bombki. To mogę teraz ją zanieść do nas do sypialni. Dobra, i może ona stać nawet tutaj. Albo na szafie. Albo wiem, może sobie stać tutaj koło łóżka. O tak, tutaj. Tak, będzie git. Dobra, idę. Dobra, dalej te pudła to już chyba się nie przydadzą, ale no. O, tu mamy taką fajną tą, to możemy nawet postawić może tutaj. Na tym. Odsuńcie się trochę. No. Dobra. Dobra, mamuś. Dobra, to my tu już stoimy. No okej, to te telefony na chwilkę na kanapę dam. I możemy tu postawić laskę cukrową taką. O, tego też damy do Amelki. Ten lampion, no to możemy go nawet, nie wiem właśnie gdzie, ale chyba tutaj. Albo wiem, tutaj. Będzie pasować do łazienki. Co jeszcze? Skarpetki to bardziej na kominek. Będziesz musiał, Bartek, będziesz musiał zrobić kominek i choinkę. No dobra. Okej, to te rzeczy, to jest do powierzchni, to te skarpetki mogą tu jeszcze zostać. To zaraz właśnie muszę zrobić haczyk i zaraz to przymocuję. Dobra, mam haczyk, mogę to już to powiesić. Skarpetki niech zostaną. O, tu jest jakaś kostka. Chyba dla naszego pieska, tak. Przecież zamawiałam kostki, zapomniałam. Oj, to dla naszego pieska. Tutaj mamy jeszcze skarpetki to na kominek. To będzie do dzieciaków te skarpetki, bo one też będą mieć w swoim pokoju. To też wjeżdża na górę. Dobra. To będzie bardziej do Amelki ta choineczka, więc też do góry wjeżdża. Dużo tutaj rzeczy akurat na górę damy. Ale tutaj to też damy właśnie do dzieciaków. Potem jeszcze to sobie ozdobimy, ale to już potem. Dobra, mamy kolejne rzeczy. Tutaj mamy już bombeczki. To możemy potem to udekorować. To jest Wika, chcesz taką opaskę? O, tak, chcę. Dobra, to więc to też na górę właśnie musi wjeżdżać. Dużo tu rzeczy właśnie tam daję, ale no.
Tą laskę cukrową, ona może nawet tutaj być gdzieś. Na przykład tutaj sobie tak. Albo dobra, nie wiem, jeszcze potem z nią to pewnie zrobię. Tu mam kolejną świecę, to ona może tutaj nawet stać koło tej lampki. To też już powiesimy i tu mamy jeszcze bombki. Możemy te bombki przełożyć do tamtego pudełka, żeby było wszystko dobrze. A to też będziemy musieli potem powiesić. Dobra, więc musimy sobie tak powiesić. Dobra, więc teraz to bardziej chyba na górę. Albo może gdzieś tutaj nawet. Do nas, do sypialni mogę właśnie dać też tego reniferka. Bo mamy mało rzeczy. Kulę też możemy dać do nas. Kula może tutaj stać. Okej. Tu są bombki, no i tyle. I potem ozdobimy to, a z tym to możemy nawet przed wejściem dać. Oj. I może tutaj sobie być taka ta. Dobra. Więc teraz musimy jechać na górę. Dobra, jestem. Teraz damy to do dzieciaków. Więc tak, tu mamy te choinki. To i możemy gdzieś postawić na przykład, o, na tej tutaj półce. Oni tutaj nic akurat nie mają, więc możemy tutaj dać. Tam mamy jeszcze bombeczki. Tutaj możemy jej tą choineczkę gdzieś wstawić, tylko właśnie nie wiem gdzie. Właśnie nie wiem, ale chyba tutaj właśnie. Dobra, więc myślę, że tu jest fajnie. Idziemy po jeszcze resztę rzeczy. Tu mam moją te skarpetki. Więc musimy to jeszcze wziąć tu. Tutaj do nich damy jeszcze te skarpetki, więc to jest... Tu może być u jednego na łóżku i u drugiego na łóżku. Tu możemy jeszcze dać Amelce tą skarpetkę. Tutaj. Okej. Tu mamy jeszcze dużo innych rzeczy. Na razie wezmę to też. I tą opaskę mogę tutaj położyć. Damy sobie tutaj, ona ma jakiegoś potworka. To możemy też go tutaj na półeczkę. I może to na razie przełożymy gdzieś. Na przykład tutaj może to na razie, oj.
Może tą statuetkę wtedy tu. Dobra, nie wiem, ale tutaj to wiem. To, tak, jest git. I możemy zamiast tego dać tego bałwanka. Dobra, i jeszcze dzwoneczek taki. Oni mają mało tych rzeczy. Ona też tak nawet ma trochę, więc może im damy tego potworka. Na przykład może tutaj. No, więc chyba już wszystko. Do pracowni to chyba nie dajemy, więc jeszcze tylko choinka, ten kominek i już. On mówił, że zaraz będzie robić, że właśnie to robi, więc myślę, że już skończył, więc jadę na dół. Och, i czas teraz to zrobić. Dzieciaki, odsuńcie się trochę, żebyście nie ten. Okej, to my możemy tu usiąść? No. Siostra, gdzie ty wsiadasz? Ja tu chcę. Okej, więc robimy to może... Dobra, to najpierw zróbmy tą choinkę. Zrobiłam to. Choinkę ubierzemy już potem, a teraz zabieram się za ten kominek. Tylko chyba właśnie myślę, żeby usunąć tą monsterkę i tam właśnie wstawić ten kominek, więc robię. Uff, jak się zmęczyłem. Uff. Dobra, jadę. Wow, mega to zrobiłeś, naprawdę. To dobrze, że ci się podoba. Dobra, to teraz może powiesimy te skarpetki. Okej, tak i tak. Zaraz ubierzemy tą choinkę i już chyba. Więc tak i tak. Dobra. Dzieciaki, chcecie ubrać choinkę? Tak! No okej, fajnie. Tak, no. Dobra, to weźmy te... Dobra, ja chcę sobie bombki tutaj powieszać. No halo. Chcę taką i taką. Dobra, już ubraliśmy. No, ubraliśmy już. Okej, to usiądźmy już tak. Okej, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. No i do następnego odcinka. Pa!